Witamy Państwa serdecznie w studiu T V S dwadzieścia cztery, prezes Suwalskiego Klubu Badmintona, mecenas Jerzy Szleszyński. W sobotę, najbliższą, w najbliższy weekend siódmego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w Józefosławiu odbędą się finały czterdziestych dziewiątych drużynowych Mistrzostw Polski w badmintonie. Suwalczanie od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku uczestniczą w rozgrywkach najwyższej ligi. No to jest już trzydzieści jeden lat. My zdobyliśmy osiemnaście tytułów Mistrza Polski, Technik Głubczyce dwadzieścia trzy. Jak jesteście przygotowani na to, żeby no, wstąpić na podium, a może i podnieść trofeum Mistrza Polski?
Wiele tematów, które poruszyłeś. Najważniejsze to to, że rzeczywiście od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku jesteśmy w Ekstraklasie badmintonowej. Z obecnie grających zespołów tylko A Z S Krakowski jest dłużej. Oni co prawda grali od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku pod różnymi nazwami, ale od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego już występują jako A Z S Krakowski. Natomiast Technik Głubczyce, który trzydzieści osiem sezonów grał w Ekstralidze badmintonowej, już od kilku sezonów nie gra, więc gonimy także i pod tym, pod tym względem, nie tylko pod względem ilości tytułów, ale <coughs> chciałbym powiedzieć, że Technik Głubczyce zdobywał w okresie łatwiejszym do zdobywania tytułów.
Ciągle gonimy.
Tam na samym początku był ośrodek przygotowań olimpijskich w Głubczycach. Na ten cel została wybudowana hala w Głubczycach.
Ale nawet wcześniej jak Hala dominował Technik Głubczyce.
Dominował, ponieważ tam, tam był taki ośrodek, ośrodek. Nawet ciekawostką jest to, że Technik Głubczyce był tak silnym zespołem, że nie grał w lidze. Wszystkie pozostałe zespoły grały w lidze, a dopiero ten, który wygrał ligę, grał finał z Technikiem Głubczyce.
No i oczywiście zwycięzca był Technik.
Technik. I zwycięzcą był Technik. Na to zwrócił uwagę wieloletni sekretarz generalny i pracownik Polskiego Związku Badmintona Marek Icikowski, który Powiedział, że właśnie S K B Litpol Malow Suwałki odwrócił tą sytuację nie tylko poprzez to, że pokonaliśmy i przez długi okres wygrywaliśmy niepokonaną tą drużynę, ale także pod tym względem, że to my wprowadziliśmy profesjonalizm do polskiej ligi.
Niepokonaną drużynę. To, co się dzieje teraz w lidze, ta liga jest dosyć równa.
I poziom jest bardzo wysoki. Ta liga stała się równa, o czym mówią wyniki, bo przecież my z przedostatnim zespołem ligi w jednym z turniejów rozgrywanym w Suwałkach wygraliśmy z nimi tylko cztery trzy. Bardzo dużo jest wyników właśnie na tym poziomie trzy cztery, pięć dwa, co świadczy o, o, o wyrównanej bardzo lidze.
A skąd to się bierze, że taki wyrównany poziom?
Bierze się z, bierze się z tego, że jest coraz większe zainteresowanie drużynowymi mistrzostwami Polski. Wiele klubów zatrudnia zawodników zagranicznych i to w miarę dobrej bądź średniej klasy europejskiej.
Tak już u nas grają zawodnicy w polskiej lidze, można powiedzieć o światowym, może nie, ale wysokim poziomie europejskim.
Nawet można powiedzieć światowym poziomie, dlatego że Gilles Moore, który, który, która gra dla A B R M-u, jest w pierwszej dwudziestce w rankingu światowym, a Pablo Abian, który również gra w A B R M Warszawa, jest też w czterdziestce w rankingu światowym, więc to są zawodnicy no, z absolutnej, szerokiej co prawda, ale absolutnej czołówki światowej.
A B R M Warszawa. Czy w związku z tym jest to yy, pretendent do mistrzowskiego tytułu?
Myślę, że na papierze teoretycznie tak, A B R M Warszawa ma zawodników, którzy w rankingu europejskim i światowym najwyżej liczeni. Natomiast co pokaże boisko, to
Jest niespodzianką, że Unia Bieruń jest przecież yy, na papierze yy, łódzki zespół był lepszy, a jednak yy, Unia Bieruń jest w finale.
w Bieruniu bardzo mocno postawili na badminton. Tam w wielu szkołach badminton jest uprawiany. Mają bardzo bogate zaplecze i w Bieruniu badminton jest dyscypliną numer jeden. Dlatego też Nie tylko ten sport dzieci i młodzieży, na który oni stawiali przez lata, ale teraz chcą, chcą mieć taką lokomotywę, czyli ekstraligowy zespół, który będzie walczył o medale i będzie lokomotywą dla bieruńskiego badmintona.
Właśnie Unia Bieruń jest młodym zespołem, ale też wzmocniona za, z zagranicznym zaciągiem.
Tak, gra tam Hindus, który jest świetnym zawodnikiem. Grają Bułgarzy, którzy są również bardzo wysoko w rankingach. Mają też swoich bardzo dobrych zawodników, którzy są w kadrach Polski w różnych kategoriach wiekowych. Bardzo silny zespół. Jeżeli wytrwają w tym stanie organizacyjno-finansowo-szkoleniowym przez długie lata, mogą być w absolutnej czołówce Polski.
Mieliśmy o jednej drużynie, Unia Bieruń, ale jest sąsiad za miedzy, z którym my w półfinale spotykamy się.
Trzeba powiedzieć, że to jest ubiegłoroczny finał. W ubiegłym roku graliśmy w finale. My przeciwko Białymstokowi w bardzo ciężkim boju ulegliśmy nieznacznie trzy do czterech. Kiedy
Tam niespodziewanie singlistka nasza przegrała, na którą nie liczyliśmy, że przegra.
no, Białystok jest zawsze bardzo mocny. Białystok od dwutysięcznego roku występuje w Ekstralidze badmintonowej. Trzeba powiedzieć, że my, Suwalski Badminton, S K B, S K B Litpol Malow, stanowiliśmy pewien wzór dla Białegostoku. Ja zresztą, będąc w roku dziewięćdziesiątym pierwszym bodajże wybierany, wybranym na prezesa Podlaskiego Okręgowego Związku, jednym z moich założeń było to, żeby Białystok, który do, tych, do tego czasu nie miał żadnego zespołu ekstraligowego, tam było kilka zespołów drugo-, trzecioligowych, żeby stworzyć tam bardzo silny ośrodek, taki, z którym będziemy współpracować i który w przyszłości zdobędzie jako województwo pozycję dominującą w polskim badmintonie. I tak się też stało.
Trochę agresja Rosji na Ukrainę pomieszała prawdopodobnie szyki białostoczanom, bo mieli w swoich szeregach dwie wyśmienite Rosjanki.
Ja myślę, że to System, który został stworzony przez Polski Związek Badmintona po tym, jak wykluczono z rozgrywek drużynowych Mistrzostw Polski Rosjan i zawodników z Białorusi, dotyczący otworzenia okna transferowego, dla, ale tylko dla zespołów, które miały w swoich składach Rosjan bądź też zawodników z Białorusi.
Tak, bo pozwolono drużynom.
I w związku i taką ilość miejsc mogli zakontraktować zawodników w tym oknie transferowym, jaką mieli zawodników.
Czy ja dobrze?
Ponieważ Hubal Białystok miał największą ilość zawodników z Rosji i z Białorusi, to mógł zakontraktować największą ilość ludzi, a my na przykład nie mogliśmy nikogo zakontraktować i to okno było nieczynne dla nas.
No właśnie. A gdzie sprawiedliwość?
<laughs> Więc no zobaczymy. Rzeczywiście Hubal Białystok wzmocnił się
<laughs> Dwie młode Ukrainki.
dwiema młodymi Ukrainkami, bardzo, bardzo dobrymi i także myślę, że nie gorszymi od tych zawodniczek, które grały z Rosji i z Białorusi w Hubalu Białystok. No, mecz półfinałowy będzie nasz z Białymstokiem niezwykle ciekawy, ale też jestem, jestem ciekawy, jak ułoży się ten pojedynek A B R M Warszawa z Unią Bieruń, bo jednak ten Hindus jest bardzo mocny, może wygrać z Abianem. Te, ci zawodnicy z Bułgarii są bardzo silni, również Joanna Podedworny z tych młodych wilków bieruńskiego klubu. Nie tylko ona, ale także inni są bardzo mocni. Bardzo będzie ciekawie.
W związku z tym, czy jesteśmy w stanie z kimś wygrać? Bo wszyscy się wzmocnili, my nie.
Ale my zawsze stanowiliśmy dużą wartość tej ligi. Na tą taką wartość stanowiliśmy na przestrzeni wielu, wielu lat, a więc nasz zespół ma pewną wartość, wartość czasową, wartość też doświadczenia. Proszę zauważyć, że w ostatnich dwudziestu trzech latach drużynowych Mistrzostw Polski byliśmy osiemnaście, osiemnastokrotnie mistrzem Polski i pięciokrotnie wicemistrzem, a więc przez dwadzieścia trzy lata nigdy nie zeszliśmy
Z podium.
nie tylko z podium, ale nie zeszliśmy z, od finału. Graliśmy od dwudziestu trzech lat zawsze finały i chciałbym, żeby w tym roku tą tradycję podtrzymać. A później, co będzie w finale, zobaczymy.
Ale oprócz tych trofeów Mistrza Polski, bo wtedy Mistrz Polski może startować w Pucharze Europy. My też zdobywaliśmy laury.
Klubowe Mistrzostwa Europy odbędą się w Białymstoku. W związku z tym z Polski będzie mógł wystartować drużynowy mistrz Polski, tak, i wicemistrz, a nadto drużyna organizatora.
Mistrz i wicemistrz, tak?
A więc istnieje nawet taka szansa, że w tych klubowych mistrzostwach Europy może zagrać, mogą zagrać trzy zespoły z Polski.
Trzy. Bo my kiedyś plasowaliśmy się wysoko.
Jako jedyni z zespołów Polski w historii polskiego badmintona pięciokrotnie zdobywaliśmy brązowe medale klubowych mistrzostw Europy, czyli byliśmy trzecią drużyną Europy. To jest
No nikt tym się nie może pochwalić.
żadna inna polska drużyna nie zdobyła nigdy nawet jednego medalu, czyli nigdy nie była w strefie medalowej. To, co my zrobiliśmy w klubowych mistrzostwach Europy, odbiło się bardzo szerokim echem w całej badmintonowej Europie, kiedy w tak wielkich miastach jak Berlin, jak Amsterdam, jak Moskwa, jak Paryż wygrywaliśmy z potentantami badmintona europejskiego, z Lokomotywem Moskwa, Sidring Berlin, czy wreszcie pokonywaliśmy mistrza Holandii z mistrzynią świata w składzie Chinką i z czołowym zawodnikiem świata Dickiem Palejamą, no to wywołaliśmy olbrzymie zainteresowanie. Pytano, skąd my się wzięliśmy i, i, i gdzie leżą Suwałki. Od tych dwudziestu lat już w świecie badmintonowym nikt o to nie pyta.
Ale bardzo łatwo trzeba mówić, kraina piękna jak baś, to Suwałki, Suwalszczyzna.
Tak, tak.
Kto będzie bronił, będzie walczył o Mistrzostwo Polski? Jakim składem jedziemy?
Mamy bardzo w tym sezonie szeroki skład. Ten szeroki skład był podyktowany pandemią. Dodatkowo doszł teraz ten element wojny na Ukrainie i dlatego ten szeroki skład jest nam bardzo potrzebny. Ponadto nie zawsze ściągaliśmy zawodników zagranicznych, tylko graliśmy w wielu pojedynkach zawodnikami krajowymi.
Tak, trzeba im kiedyś dać ogrywać się, tak? I tak było.
Krajowymi. Musimy, musimy też stawiać na młodych zawodników, naszych wychowanków.
z których
No, parę nazwisk już na arenie ogólnopolskiej jest znanych.
bardzo, bardzo oczywiście.
Z tych młodych Wilczewska, Wasilewska,
Tak, Wilczewska, podwójna mistrzyni Polski młodzików, Wasilewska, Janek Szyszko, Oliwka Niedźwiecka,
Janek Szyszko. No, niespodziankę ostatnio sprawiła Oliwka.
tak, wygrywając, wygrywając Grand Prix.
Wygrała Grand Prix.
No ale też trzeba powiedzieć o Uli Wolskiej.
No, ja ją nazwałem królową polskich parkietów, bo ostatnio zdobywała same pierwsze miejsca na różnych turniejach.
Tak,
Zresztą w Puchar Polski też wygrała.
tak, Ula w zasadzie wygrywa wszystkie Grand Prix. Myślę, że w kategorii juniorów jest najlepszą zawodniczką w Polsce. Już za dwa tygodnie, dwa, trzy tygodnie odbędą się Mistrzostwa Polski juniorów i młodzieżowców, gdzie mamy apetyt zdobyć wiele medali i kilka tytułów mistrzowskich, a także wiele punktów do klasyfikacji Ministerstwa Sportu, która to klasyfikacja jest ważna nie tylko dla klubu, ale także dla miasta, ponieważ według tej ilości punktów są układane różnego rodzaju rankingi klubowe, i miejskie, i gmin w całej Polsce, więc dla wszystkich ma to istotne znaczenie i wśród tych wielu zawodników, na których liczę, że zdobędą medale Mistrzostw Polski, a także tytuły mistrzowskie, jest właśnie Ula, która ma szansę wygrania w singla, a także w grze podwójnej. Powtórzyłaby, gdyby wygrała, ubiegłoroczne osiągnięcie Anastazji Chomicz.
Właśnie może kilka zdań o Anastazji. Rok czasu nie ma jej na korcie.
Ciężką kontuzję miała w ubiegłym roku, jak pamiętamy, na indywidualnych mistrzostwach Polski elity. Troszeczkę wcześniej taką samą kontuzję miała Karolina Schubert na młodzieżowych mistrzostwach Polski, które odbywały się w Suwałkach. Pamiętamy tą sytuację, gdzie ostatnią lotkę miała zbić i zrobiłaby, gdyby nie doznała tej kontuzji i byśmy zdobyli złoty medal w grze podwójnej.
Pamiętamy tą sytuację.
No niestety, niestety, niestety w tym czasie, akurat w tym, w tym momencie, w tej sekundzie doznała tej kontuzji, już nie mogła zbić tej lotki i zdobyliśmy tylko medal
No ale tak to w sporcie bywa.
No ale Karolina już trenuje, a czy Anastazja trenuje?
srebrny, ale, ale Karolina już trenuje. Karolina nawet zagrała w ostatniej rundzie Ekstraligi. Anastazja też już trenuje, natomiast u Anastazji ta kontuzja była bardziej skomplikowana. Zresztą ciekawostką jest, że była operowana w Kijowie i tam na początku rehabilitowana. No, tam wiem, że musiała być ta operacja trochę poprawiana. Tam może nie kwestia samej operacji, a pewnych wzrostów, których nie było u Karoliny, a u niej wystąpiły. Liczymy na to, że od nowego sezonu już Anastazja
Że odbuduje się. Tak, bo to mocny punkt, dobra zawodniczka, mocny punkt dla nas.
bardzo mocny. Zobaczymy, jak ona się podniesie nie tylko fizycznie, ale i psychicznie.
I psychicznie.
Jest to wrażliwa dziewczyna, a wiadomo, że w sporcie, a w badmintonie w szczególności te emocje są niezwykle silne. Czy ona będzie w stanie znieść te obciążenia psychiczne i fizyczne? Mam nadzieję, że tak, ponieważ to jest nadzieja, była i mam nadzieję jest nadzieja nie tylko suwalskiego badmintona, ale i polskiego badmintona. I jestem optymistą co do przyszłego roku, bo będziemy w dziewczynach, w kobietach mieli niezwykle silną ekipę i to ekipę suwalską.
Hmm. E, powiedzmy jeszcze, kto będzie bronił barw w najbliższy weekend w suwalskiej drużynie?
Zawodnicy zagra- z zawodników zagranicznych przyjeżdża Emil Holst, świetny Duńczyk. Przyjeżdżają Danilo Bośniuk z Ukrainy. On obecnie trenuje we Francji. Przyjeżdża Maria Ulitina, także Ukrainka, która trenuje na Węgrzech obecnie. Polski Związek stworzył możliwość trenowania im w Polsce, no ale ponieważ tam mają jakieś dobre relacje, dobre warunki, więc ta, tam tak trenują.
W Polsce, tak. Chyba rodzinno-przyjacielskie, tak.
Natomiast z naszych polskich zawodników, jeżeli chodzi o kobiety, to Kamila Augustyn, Ula Wolska, Karolina Schubert, Oliwka Niedźwiecka.
Aleksandra Goszczyńska. Natomiast jeżeli chodzi o panów, no to tradycyjnie jakoś od wielu, wielu lat zaczynamy od Michała Łogosza, który wyleczył także ostatnio swoją kontuzję i jest w coraz lepszej formie. Dalej Łukasz Moreń, Robert Cybulski, Przemek Szydłowski, Scholz, jak również Michał Sobolewski. Więc jest z czego wybierać.
Potencjał jest.
Jest z czego wybierać. Kto zagra. Mamy takie zgrupowanie w Warszawie w tej chwili, na którym są wszyscy zawodnicy i trener przypad, przygląda się, kto w jakiej jest formie, w jakich zestawieniach,
Tak, bo to ważne jest ustawienie w poszczególnych meczach.
tak, w, w jakich ustawieniach ta gra wygląda najlepiej. No i on zadecyduje razem z trenerem Łogoszem co do tego, jaki skład wyjdzie na poszczególne mecze. To tak, także zależy w dużym stopniu od pewnych przewidywań, które sztab szkoleniowy musi mieć, jeżeli chodzi o przeciwników konkretnych.
Mówiliśmy, że największe szanse ma A B R M Warszawa, ale chciałbym życzyć, żebyśmy my po raz dziewiętnasty stanęli na najwyższym miejscu podium i unieśli w górę Puchar Polski. Tego prezesie życzę.
Dziękuję uprzejmie. Postaramy się zrobić wszystko, żeby ten tytuł kolejny zdobyć. Jak, jak to w sporcie bywa, tak, zawsze tak było.
Ale jak to w sporcie bywa, niech wygra lepszy.
Wszystkie te nasze osiemnaście tytułów zdobyliśmy przeważnie w bardzo ciężkich walkach, gdzie nasi zawodnicy dali z siebie nie sto procent, ale więcej. Pamiętamy pojedynki
Były takie pojedynki, że nie stawiano nas w roli faworytów, ale wychodziliśmy zwycięsko.
zdecydowanie, a wychodziliśmy zwycięsko. I mam nadzieję, że, że tak będzie również w tym roku.
Ja jeszcze na koniec chciałbym Państwu powiedzieć i pogratulować prezes Suwalskiego Klubu Badmintona, mecenas Jerzy Szleszyński, przez Radę Miejską Miasta Suwałk jednogłośnie chyba ci, którzy głosowali, został nagrodzony nagrodą zasłużony dla miasta Suwałki. Wielki to zaszczyt.
Wielki to zaszczyt.
Wielkie, wielka to nagroda dla mnie po czterdziestu pięciu latach pracy na rzecz suwalskiego badmintona. Wytrwałość, cierpliwość, coraz większy profesjonalizm zaowocowało niezwykłymi sukcesami w historii suwalskiego sportu, ale na to, te, na te sukcesy pracowało przez te dziesiątki lat tysiące ludzi, zawodników, ich rodziców, trenerów, działaczy, biuro.
No ale musi być ten ster.
Tak, natomiast ja staram się, staram się spinać wszystkie te działania, wszystkich tych ludzi. Staram się wytyczać takie kierunki w rozwoju klubu, które przynoszą te sukcesy. Znam z racji pełnionych funkcji chociażby w Polskim Związku Badmintona czy w Polskim Komitecie Olimpijskim. Znam badminton światowy, europejski, polski bardzo dobrze. To mi ułatwia pracę na rzecz klubu, które, które to ta znajomość tego badmintona umożliwia podejmowanie wielu właściwych decyzji i wytycza określone kierunki w rozwoju suwalskiego badmintona. Mam nadzieję, że dalej, tak jak od dziewięćdziesiątego pierwszego roku, będziemy uczestniczyć w rozgrywkach Ekstraligi Badmintonowej i zawsze w strefie medalowej.
Ja tylko w imieniu badmintonistów, tych rekreacyjnych, tych sportowych i środowiska sportowego chciałem pogratulować i podziękować, bo naprawdę to jest dorobek wielki.
Dziękuję, dziękuję bardzo. To jest dorobek nas wszystkich. Sam człowiek nie jest w stanie niczego zdziałać.
Ale jak powiedziałem wcześniej, musi być ten ster. Bez stera nie da się płynąć.
To prawda. To prawda, to prawda.
Dziękuję bardzo.
<laughs> Można osiąść na mieliźnie.